Cześć przyjaciele! W tym filmie porozmawiamy o tym, jak Rosja próbuje za pomocą swojej propagandy skłócić sojuszników w NATO. To bardzo ważny temat, dlatego pod tym filmem potrzebna jest wasza maksymalna aktywność. Piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. To ważne dla promocji filmu na YouTubie. Dzięki temu więcej osób dowie się prawdy i nie da się oszukać. Jednym z głównych celów rosyjskiej propagandy jest wszczynanie konfliktów w Unii Europejskiej i NATO. Jedną z najbardziej znanych operacji w tym kierunku jest operacja Śluza, gdy imigranci szturmowali granice Polski. Mówiliśmy o niej w poprzednim filmie. Koniecznie obejrzyjcie. Rosyjska propaganda stworzyła cały alternatywny wszechświat, w którym wszystko jest odwrócone do góry nogami. Ogromna ilość materiałów przeznaczonych dla Europejczyków opisywała Zachód jako świat hipokrytów, korupcjonistów i kolonizatorów w stosunku do innych krajów. Tego typu treści były często powielane w różnych częściach świata, odpowiadając na istniejące uprzedzenia wśród niektórych ludzi z tego lub innego regionu. Rozpoczynając w 2022 roku pod hasłem denazyfikacji i inwazji na Ukrainę, Kreml regularnie wprowadzał do przestrzeni informacyjnej Europy liczne filmy wideo, wykorzystując efekty specjalne zwane deepfake'ami. Jeden z nich na przykład pokazywał Wołodymyra Zełenskiego, który rzekomo proponował ukraińskim żołnierzom poddanie się. W innym, opublikowanym na Twitterze, Władimir Putin rzekomo ogłaszał pokój. Kreml nie waha się tworzyć fejkowych kont mediów i materiałów filmowych, piracko kopiując emblematy takich międzynarodowych mediów jak Al Jazeera czy Euronews. Znany jest przypadek, gdy fałszywy film animowany podawany był za oficjalnie wyprodukowany przez Europejskie Kolegium Bezpieczeństwa i Obrony. W nim wymieniano negatywne aspekty przystąpienia Ukrainy do NATO, używając głosu wygenerowanego przez sztuczną inteligencję. Wśród popularnych tez, które rosyjska propaganda rozpowszechnia w krajach Europy, jest to, że są one zniewolone przez Unię Europejską i Amerykę i nie są już suwerenne, a także o tym, że Zachód nie powinien płacić za wojnę na Ukrainie i że od sankcji Unia Europejska cierpi bardziej niż sama Rosja. Ponadto Rosjanie skupiają się na konkretnym problemie w poszczególnych europejskich krajach i podsycają go. Swój przekaz kierują głównie do osób o poglądach skrajnie lewicowych i prawicowych. Tak, rosyjskie tezy propagandowe są dość popularne w Niemczech. Deutsche Welle informuje, że według reprezentatywnego sondażu Centrum Monitoringu, Analizy i Strategii CEMAS w Niemczech w ciągu ostatnich miesięcy znacznie wzrosło poparcie dla rosyjskich teorii spiskowych o wojnie Rosji przeciwko Ukrainie. Około 18% ankietowanych zgadza się ze stwierdzeniem, że rosyjski prezydent Władimir Putin walczy z globalną elitą, która pociąga za sznurki za kulisami. W poprzednim sondażu w kwietniu ten wskaźnik wynosił jeszcze 12%. Ponadto 12% respondentów wierzy w inną znaną tezę rosyjskiej propagandy, że Ukraina wraz z USA zarządza tajnymi laboratoriami biologicznymi do produkcji broni biologicznej.
W kwietniu z tym stwierdzeniem rosyjskich urzędników, niepotwierdzonym żadnymi dowodami, zgadzało się tylko 7% ankietowanych. Szczególnie wysokie jest poparcie dla teorii spiskowych wśród wyborców skrajnie prawicowej populistycznej partii Alternatywa dla Niemiec. Prawie połowa z nich zgadza się ze stwierdzeniami rosyjskiej propagandy, że Ukraina rzekomo jest częścią Rosji i że Rosja była zmuszona rozpocząć wojnę z powodu prowokacji NATO. Wysoki poziom poparcia dla Rosji jest również wśród zwolenników lewicy. A jakie wy znacie partie w Europie popierające Rosję? Podzielcie się w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować kanału, aby zobaczyć kolejne filmy. Do zobaczenia wkrótce i nie dajcie się oszukać.